Drogie społeczeństwo polskie, ja jako wasza cesarzowa Yokai, już niedługo, jak przejmę władzę nad światem, to też będę wasza. Chcę przekazać, że na prądzie obecnego właśnie trendu, który się rozplikuje to tu, to tam, zwłaszcza na TikToku i też na Instagramie, chciałabym dodać słowa mówione, nie wklejone na obrazku, w którym się wije jak świtezianka. Jeśli ktoś mówi ci, że się nie nadajesz, że to nie ma sensu, że twoje marzenia są głupie i w ogóle zostaw to, bo nie masz talentu, to zrób tą jedną rzecz. Pierdnij mu w oko, żeby mu do mózgu doszło, a nie daj Boże, że ty w te słowa ich uwierzysz. To ja cię tam dojdę sama. Wezmę jeszcze brechę i ociana. I ty szybciutko po te marzenie pobiegniesz po ten cel. Dziękuję. To było moje orędzie do narodu polskiego. Dziękuję. Pamiętaj, to ważne. Dziękuję. Dziękuję.